Rady Miejskiej w Chojnicach. Stwierdzam, że na sali jest obecnych dziewiętnastu radnych, także posiadamy kworum, możemy podejmować prawomocne decyzje. Zgłaszam wniosek do porządku obrad. Wniosek dotyczy wprowadzenia projektów dwóch uchwał. Pierwszy wniosek dotyczy wprowadzenia punktu dziewiętnaście a, projekt uchwały w sprawie pozostawienia bez rozpatrzenia anonimowej skargi o stwierdzenie wygaśnięciu mandatu radnych Rady Miejskiej w Chojnicach. Głosujemy ten wniosek. Kto z panów radnych jest za przyjęciem tego wniosku, proszę podnieść rękę i przycisnąć przycisk. Kto się wstrzymał, kto jest przeciw? Stwierdzam, że wniosek został przyjęty większością dziewiętnastu głosów, bez głosów sprzeciwu i bez głosów wstrzymujących się. Drugi wniosek dotyczy zmiany porządku obrad poprzez wprowadzenie punktu dziewiętnaście b, a mianowicie projekt uchwały w sprawie zarządzenia wyborów przewodniczącego Zarządu Osiedla numer dziesięć w Chojnicach. Przystępujemy do głosowania tego wniosku. Kto z pań i panów radnych przyjęciem tego wniosku, proszę podnieść rękę, przycisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że wniosek został przyjęty. Zagłosowało dziewiętnastu radnych, bez głosów przeciwnych i bez głosów wstrzymujących się. Czy są jakieś inne wnioski, jeśli chodzi o porządek obrad? Nie widzę. Przystępujemy do punktu drugiego porządku dzisiejszych obrad, a mianowicie przyjęcie protokołu z jedenastej sesji Rady Miejskiej w Chojnicach. Pani radna Marzenna Osowicka, bardzo proszę.
Zapoznałam się z bardzo dokładnym właśnie protokołem z ostatniej sesji. Jest znakomicie odzwierciedla przebieg sesji. Panie włożyły dużo pracy w jego sporządzenie i wnoszę o przyjęcie go bez odczytania.
Głosujemy. Przyjęcie protokołu z jedenastej sesji Rady Miejskiej w Chojnicach. Kto jest za przyjęciem protokołu, bardzo proszę podnieść rękę, przycisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Za głosowało dziewiętnastu radnych, przeciw i przeciwnych i wstrzymujących się głosów nie było. Stwierdzam, że protokół został przyjęty. Punkt trzeci porządku dzisiejszych, dzisiejszego, dzisiejszej sesji to powołanie sekretarza sesji i komisji wnioskowej. Na sekretarza sesji proponuję pana Krzysztofa Pestkę. Czy wyraża pan zgodę?
Tak, wyrażam zgodę.
Komisja wnioskowa proponuje osoby radnych pana Mateusza Wróblewskiego i Macieja Bonna. Pan radny Mateusz Wróblewski wyraża zgodę?
Wyrażam zgodę.
Pan radny Maciej Bona?
Wyrażam zgodę.
Głosujemy. Kto z pań i panów radnych jest za powołaniem pana radnego Krzysztofa Pestki na sekretarza dwunastej sesji? Proszę podnieść przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Za głosowało osiemnastu radnych, bez głosów przeciwnych, przy jednym wstrzymującym się. I drugie głosowanie komisji wnioskowej. Kto z pań i panów radnych jest za powołaniem komisji wnioskowej w składzie Mateusz Wróblewski, Maciej Bonna? Rękę przycisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Za głosowało dziewiętnastu radnych, bez głosów przeciwnych i wstrzymujących się. Punkt czwarty to informacja przewodniczącego Rady Miejskiej o działaniach podejmowanych w okresie międzysesyjnym. Informuję, że wszystkie pisma, które wpływały do Rady Miejskiej w okresie między sesjami, zostały Państwu przekazane drogą mailową.
Punkt piąty to sprawozdanie burmistrza miasta z prac w okresie między sesjami. Bardzo proszę, panie burmistrzu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Na początek bardzo dobre wiadomości. Jesteśmy w końcowej fazie rozstrzygania przetargu na zakup energii elektrycznej i będziemy kupować energię elektryczną o trzydzieści cztery procent taniej niż to było dotychczas. Oszczędności z tego tytułu w budżecie w skali roku to jest około siedemset tysięcy złotych. Również druga bardzo dobra wiadomość, jest zmniejszony WIBOR z pięć przecinek siedemdziesiąt pięć na pięć dwadzieścia pięć, a to nam daje oszczędności roczne mniej więcej na poziomie pięciuset czterdziestu tysięcy złotych i oby ten WIBOR topniał w tej chwili już szybko. W połowie czerwca zadłużenie miasta będzie zmniejszone o przeszło cztery miliony złotych. Przechodzę do informacji inwestycyjnych. Odbyły się konsultacje z Regionalnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej w sprawie budowy warsztatu terapii zajęciowej i centrum mieszkalnego. Bardzo udane konsultacje. W pierwszej części omawialiśmy materiały w ratuszu, w drugiej części nasi goście na czele z panią dyrektor odwiedzili warsztat terapii zajęciowej. Będzie to obiekt dwumodułowy. W pierwszym module tysiąc sto metrów kwadratowych to jest warsztat z dwudziestoma pracowniami. Obok drugi moduł w jednym budynku, ale bez komunikacji wewnętrznej. Takie są wymogi. Na czterystu metrach kwadratowych siedem pokoi mieszkalnych plus pomieszczenia towarzyszące. Razem to jest, jak Państwo pamiętacie, tysiąc pięćset metrów kwadratowych. I powzięliśmy decyzję już taką, wspólnie ze starostą i z panem wójtem i z szefową warsztatu terapii zajęciowej, że na tą część mieszkalną będziemy aplikować do Unii Europejskiej, do działania Infrastruktura Społeczna sześć trzy i do programu Miękkiego, który daje nam możliwość finansowania przez pierwsze dwa lata funkcjonowania Centrum Mieszkaniowego, to jest usługi społeczne i zdrowotne pięć siedemnaście, ale oprócz tego składamy aplikację na całość również do R O P S u, tak żeby mieć zabezpieczenie, gdybyśmy unijnych środków załóżmy nie dostali, to mamy wówczas środki z R O P S u. Trzeba pamiętać o tym, że R O P S finansuje prace budowlane, czyli nie finansuje wyposażenia, nie finansuje rzeczy ruchomych. Dlatego te środki unijne, a dofinansowanie wynosi aż dziewięćdziesiąt pięć procent, są środkami, o które trzeba zawalczyć i powinniśmy je zdobyć. Będziemy realizować w najbliższych dniach studium wykonalności w tej sprawie.
I będziemy składać wniosek. Będę informował na bieżąco o wydarzeniach związanych z tą bardzo ważną dla nas inwestycją. Nie ma zagrożenia według mnie ze startem tej inwestycji. W pierwszej fazie ona będzie finansowana ze środków własnych miasta, gminy i powiatu. Dopiero w drugiej części roku będą środki R O P S u, czyli PFRON-u, mówiąc krótko, a środki unijne to w zależności od tego, czy je zdobędziemy. Obrońców Chojnic, najważniejsza w tej chwili inwestycja drogowa w mieście. W dniach dwudziestego szóstego do dwudziestego dziewiątego maja będziemy układać już warstwę ścieralną na odcinku od Kościerskiej do przyszłego ronda, które powstanie. Tak więc ten cały odcinek będzie już na gotowo wykonany i od pierwszego czerwca, drugiego czerwca powinniśmy już wchodzić na budowę ronda Suwisława Obrońców Chojnic Gdańska. Ruch wahadłowy z czasookresami zamykania relacji Gdańska Obrońców Chojnic czy Gdańska Suwisława i powinniśmy w sierpniu pracę zakończyć. Rozpoczęła się budowa tak zwanej ulicy Wodeckiego, która połączy osiedle, mini osiedle Bellona i drogę na Władysławek ze skrzyżowaniem z ulicą Żeromskiego i zachodnim obejściem. Wzmacniamy front inwestycyjny, tak jak deklarowałem, na każdej sesji będziemy to starali się czynić. Poprosiłem Państwa o akceptację rozpoczęcia dwóch ważnych inwestycji, na które mamy dokumentację i pozwolenia na budowę. To jest chodnik z doświetleniem przejść przy ulicy Prochowej i ulica Karpusa, która posiada kanalizację deszczową, oświetlenie, tylko nie ma nawierzchni utwardzonej. Za kilka dni ogłosimy przetarg na budowę ulicy Słoneczne Wzgórza wraz z oświetleniem. Mamy na to środki w budżecie. Jesteśmy w fazie rozstrzygania przetargu na drugi etap modernizacji sal gimnastycznych w szkole podstawowej numer jeden. Tutaj wiadomości są niezbyt dobre, ponieważ mamy kosztorys na trzy miliony dwieście pięćdziesiąt i wpłynęła tylko jedna oferta na trzy miliony pięćset siedemdziesiąt, czyli jest około trzystu tysięcy złotych więcej niż w kosztorysie. No, wynika to z różnych pewnie przyczyn, ale z drugiej strony prosimy o to, żebyśmy rozstrzygnęli ten przetarg, bo jeżeli go teraz nie rozstrzygniemy, a będziemy go powtarzać, to nie wykorzystamy czasu okresu wakacyjnego do realizacji tego, tego zadania. Trwają prace przy ulicy Willowej, Przytorowej, Miętowej. Bardzo moim zdaniem efektywnie i dokładnie działa firma Sala, która to, to zadanie wykonuje. Jest rozstrzygnięty przetarg na Plac Niepodległości. Na naszą prośbę firma Marbrook, która wygrała ten przetarg, rozpocznie pracę dopiero w sierpniu. Nie chcemy w tej chwili w ramach, w czasie Dni Chojnic czy w czasie wakacji realizować tych zadań, które by wprowadzały perturbacje związane z komunikacją. Dlatego końcówka lata, jesień.
Jesteśmy przygotowani na złożenie aplikacji do Rządowego Funduszu Dróg Samorządowych. Będziemy składać dwa projekty. Pierwszy projekt to jest łącznie Wróblewskiego, Śniadeckich, Jerzynowa i drugi projekt to jest Widokowa. Kończą się prace renowacyjne na baszcie średniowiecznej, którą, którą realizuje właściwie ksiądz dziekan Jacek Dawidowski, ale dotacja pochodzi z budżetu miasta, a budżet miasta posiadł środki z Polskiego Ładu. Ogłosiliśmy przetarg na zbycie budynku P K O B P. Proponujemy cenę dwa miliony sześćset czternaście tysięcy złotych. Wadia do siódmego lipca, przetarg rozstrzygnięcie piętnastego lipca. Przypominam, że miasto, gmina i powiat kupiły ten budynek za milion pięćset tysięcy złotych. Na dworcu, w budynku dworca kolejowego rozpoczął działalność bar, czyli punkt gastronomiczny. To jest krok do przodu, bo brakowało tego cały czas. Zrezygnował z funkcji pan Kazimierz Drewek, był radnym, był przewodniczącym samorządu osiedlowego. Serdecznie mu za współpracę i za pracę na rzecz osiedla i Rady Miejskiej dziękuję. I na zakończenie dwa tematy. Zwróciłem się z wnioskiem do Zarządu Dróg Wojewódzkich o wprowadzenie odcinkowego pomiaru prędkości na zachodnim obejściu i o wprowadzenie oznakowania informującego o tym, że jest tam ograniczenie do pięćdziesięciu tysięcy, do pięćdziesięciu tysięcy, nie, do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jeżeli ktoś ma samochód, który czyta znaki drogowe, to jak wjedzie na zachodnie obejście, to pokazuje komputer, że można dziewięćdziesiąt jechać. To oznakowanie jest po prostu niewyraziste. No, moją prośbę też wsparłem informacją z Komendy Powiatowej Policji, gdzie było już ponad sto osiemdziesiąt wykroczeń związanych z przekroczeniem prędkości. sto osiemdziesiąt przez dwa miesiące, tak? Także to o czymś, o czymś świadczy. Cały czas, znaczy mam już odpowiedź odnośnie nasadzeń, koszy na śmieci i ławek. Z D W wymaga od nas projektu w tej sprawie i taki projekt powstanie. I jeszcze na zakończenie jest gotowy raport o stanie miasta. On będzie zawieszony w internecie i do Państwa dyspozycji od trzydziestego, od trzydziestego maja. Natomiast zawartość to jest sto trzydzieści pięć stron i tylko zachęcając do czytania powiem, co w nim jest. Więc tak, jest demografia, liczba zarejestrowanych przedsiębiorców, udziały gminy w spółkach i innych podmiotach, realizacja uchwał Rady Miejskiej.
Potem są informacje finansowe, stan finansów miasta, wykonanie budżetu miasta, dochody i wydatki na mieszkańca, wykonanie dochodów i wydatków majątkowych inwestycyjnych. Dalej są informacje o stanie realizacji polityk, programów i strategii, czyli ład przestrzenny, inwestycje, pozyskane środki zewnętrzne i koordynacja działań, gospodarka komunalna i ochrona środowiska, gospodarka mieszkaniowa, oświata i wychowanie, pomoc społeczna, ochrona zdrowia, kultura, sport, rekreacja, opieka nad zabytkami, bezpieczeństwo publiczne, budżet obywatelski i na koniec współpraca i promocja miasta. Razem lektura ma sto trzydzieści pięć stron, zachęcam do czytania. I na koniec jeden temat, który wyszedł, znaczy był procedowany, może omawiany w ten sposób, miałem powiedzieć, na komisjach. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o sprawę instalacji P P O Ż i bezpieczeństwa pożarowego w ratuszu, bo Państwo porównywaliście wydatki ratusza do wydatków planowanych w bibliotece, to chciałbym poinformować, że to, co robimy w ratuszu, to jest dostawa wraz z montażem jedenastu czujek typu D U R cztery tysiące czterdzieści siedem z gniazdami G czterdzieści, jednego nadajnika A C R oraz przesunięcie istniejących w pomieszczeniach czujek, a także przeprogramowanie centrali i tak dalej. Czyli to są, to jest drobna korekta do pomieszczeń, w których tych czujek nie ma. Natomiast to, co musimy wykonać w bibliotece na podstawie zaleceń i audytów, to jest tak. Następujący zakres. Wymiana centrali sygnalizacji pożarowej o parametrach cztery razy sześćdziesiąt cztery adresy, zasilenie dwa razy akumulator czterdzieści amperogodzin, nowe oprogramowanie i osprzęt. Demontaż dotychczasowych urządzeń oraz montaż stu czterdziestu trzech nowych optycznych czujek dymu. Pełne uruchomienie i konfiguracja systemu. Kosztorys ofertowy na to mieliśmy pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych. Instalacja oświetlenia awaryjnego, montaż stu sześćdziesięciu opraw oświetlenia awaryjnego, ułożenie nowego okablowania, uruchomienie systemu i przeprowadzenie testów funkcyjnych. Wszechnica Chojnicka powstała w dwa tysiące ósmym roku i tego takiego oznaczenia ewakuacyjnego nie mieliśmy, nie było wtedy potrzeby. W tej chwili potrzeba już jest, z tym, że tutaj ilość tych opraw wiąże się też z tym, że chcielibyśmy zrealizować to oświetlenie w pomieszczeniach. To nie jest wymagane, wystarczy, żeby było w korytarzu, dlatego ten koszt pewnie tutaj spadnie, ale kosztorys jest dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. I przywrócenie estetyki wnętrz, malowanie ścian. Ten zakres dotyczy przywrócenia stanu ścian po ingerencji związanej z wprowadzeniem nowego okablowania, to jest około trzydzieści tysięcy złotych. Uzasadnienie konieczności realizacji inwestycji. Raz. Bezpieczeństwo użytkowników. Obecny system sygnalizacji pożaru nie spełnia swojej funkcji w sposób skuteczny i nie zapewnia pełnego monitoringu obiektu. Stan techniczny. Dotychczasowa centrala jest przestarzała, a niektóre czujki są niesprawne lub ich brakuje. Trzy. Zgodność z przepisami prawa. Brak oświetlenia awaryjnego jest jawnym naruszeniem już w tej chwili aktualnych przepisów przeciwpożarowych, co może skutkować konsekwencjami administracyjnymi.
I zalecenia P S P. Istnieje oficjalna dokumentacja wskazująca konieczność wykonania oświetlenia awaryjnego, która nie została dotąd zrealizowana. Odpowiedzialność administracyjna i wizerunkowa jest po naszej stronie. Tak więc ten planowany koszt w granicach stu pięćdziesięciu tysięcy złotych jest w mojej ocenie w pełni uzasadniony. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Pan wiceburmistrz.
Przystępujemy. Aha, bardzo proszę, panie burmistrzu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, zakończył się etap weryfikacji merytorycznej wniosków złożonych do Chojnickiego Budżetu Obywatelskiego. Przypomnę Państwu, wpłynęło do nas trzydzieści dwa projekty, trzydzieści dwa pomysły, które zostały poddane opinii wydziałów, które w przyszłości mogłyby je realizować. Weryfikacja merytoryczna polegała na przygotowaniu opinii oraz wizji lokalnej w przypadku inwestycyjnych projektów. dwanaście z tych projektów zostało ocenionych pozytywnie, dwadzieścia niestety otrzymało ocenę negatywną. Osoby, które złożyły projekty i znajdują się na tej liście ocenionych negatywnie, mają możliwość złożenia odwołania do drugiego czerwca. Odwołanie polega na złożeniu pisemnego wyjaśnienia lub zmiany ewentualnych rzeczy, które zostały wskazane w opinii poprzez biuro podawcze, poprzez skierowanie takiego pisma Pocztą Polską, przez ePUAP lub przez Platformę Chojnickiego Budżetu Obywatelskiego. Wszystkie opinie przygotowane przez wydziały zostały zatwierdzone przez Zespół do Spraw Budżetu Obywatelskiego, w skład którego wchodzą zarówno urzędnicy, jak i państwo radni, przedstawiciele klubów zasiadających w Radzie Miejskiej. Zakończyliśmy trzecią edycję programu Mieszkanie za remont. Mieszkanie za remont to program dedykowany osobom, które są na liście oczekujących na mieszkanie komunalne. W trzeciej edycji wpłynęło do nas dziewięć wniosków na trzy z pięciu dostępnych mieszkań dedykowanych do tego programu. Dziewięć wniosków dotyczyło trzech mieszkań. Była to ulica Człuchowska dwadzieścia siedem, Człuchowska czterdzieści jeden, Młyńska dwa. Komisja mieszkaniowa, w których obradach miałem możliwość uczestniczy-, uczestniczyć, przeprowadziła rozmowy z osobami zainteresowanymi podjęciem się remontu w zamian za późniejszy najem. Komisja mieszkaniowa po rozmowach skierowała trzy rekomendacje dla trzech osób, jeżeli chodzi o tą kwestię remontu. Wszystkie te osoby wyraziły wolę i podpisały porozumienia, które pozwalają im w ciągu sześciu miesięcy wyremontować mieszkanie zgodnie z wytycznymi, a potem, jeżeli komisja odbiorowa stwierdzi, że wszystko jest w porządku, podpisanie umowy najmu mieszkania komunalnego. Oczywiście osoby, które już będą najemcami, mają w przyszłości możliwość wykupienia tego mieszkania z bonifikatą, która obowiązuje u nas, czyli pięćdziesięcioprocentowym upustem.
Jakie są wnioski z tej trzeciej edycji? Warto przygotować mieszkania o powierzchni do pięćdziesięciu metrów, gdzie koszt remontu nie przekracza pięćdziesięciu tysięcy. Tych zainteresowanych jest więcej i mamy szansę poza listą te mieszkania przydzielać osobom oczekującym właśnie na te mieszkania. Zakończyły się prace komisji, która rekomenduje burmistrzowi przekazanie dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie i roboty budowlane na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Są to dotacje kierowane do osób, które posiadają budynki, kamienice i inne nieruchomości, które noszą znamiona zabytkowych. Przypomnę Państwu, że program funkcjonuje od dwa tysiące dziesiątego roku i od tego roku przydzieliliśmy sześćdziesiąt siedem dotacji na łączną kwotę dwóch milionów dwustu czterdziestu siedmiu tysięcy. Jest to olbrzymia kwota, która zasiliła osoby prywatne, które dokonały prac konserwatorskich, restauratorskich, doprowadzając substancję zabytkową do ładu, porządku i do pięknego wyglądu, co jest oczywiście wizytówką naszego miasta. W tej edycji wpłynęło do nas dziesięć wniosków, z których zostało osiem ocenionych pozytywnie na łączną kwotę czterystu tysięcy. Jeżeli już wszystkie osoby, które tą dotację otrzymają, zgodzą się ją przyjąć, bo oczywiście jest to maksymalna stawka czterdzieści procent wartości kosztorysowej remontu, tylko to nasz program przekroczy w skali piętnastu lat prawie dwa i pół miliona złotych na te dotacje, co uważam jest istotnym sukcesem. Komisja stypendialna zajmująca się przyznawaniem stypendiów dla osób zajmujących się twórczością artystyczną, upowszechnianiem kultury opieki nad zabytkami, przekazała burmistrzowi do rekomendacji wnioski. Plan budżetowy w ramach tych stypendiów to był sto dwadzieścia tysięcy. Wpłynęła do nas rekordowa ilość wniosków w liczbie trzydziestu siedmiu. Jeden wniosek został odrzucony formalnie, dwa wnioski zostały ocenione negatywnie i trzydzieści cztery wnioski otrzymały dofinansowanie na łączną kwotę stu dwudziestu tysięcy. Jeżeli chodzi o dziedziny, z których nasi mieszkańcy składali wnioski, to taniec osiemnaście wniosków, plastyka siedem wniosków, literatura dwa wnioski, fotografia dwa, muzyka dwa, regionalistyka jeden, opieka nad zabytkami jeden, teatr jeden. Największą ilość wniosków otrzymaliśmy z dziedziny taniec, to jest osiemnaście wniosków. Wszyscy z tej dziedziny otrzymali stypendium w wysokości dwóch tysięcy. Najwyższe stypendium, jakie w tym roku zostało przyznane, jest w wysokości ośmiu tysięcy i otrzymały trzy osoby na swoje indywidualne projekty.
Dwa tygodnie temu odbyło się spotkanie konsultacyjne na osiedlu kolejowym. Przedstawialiśmy razem z Andrzejem Ciemińskim, architektem miejskim, koncepcję świetlicy, która ma stanąć przy ulicy Jedności. Według koncepcji, którą przygotował nasz architekt miejski, będzie to obiekt parterowy o powierzchni około dwustu czterdziestu metrów kwadratowych i piętnastu miejscach parkingowych. Świetlica swoją funkcjonalnością przypomina tą, którą mamy przy ulicy Jabłoniowej. Składa się z szatni, pomieszczenia głównego, pomieszczenia socjalnego, ale także kuchni, w której można podgrzewać posiłki. Pomysł świetlicy w tej koncepcji spotkał się z przychylnością mieszkańców. Uwzględniliśmy wszystkie uwagi, które mieszkańcy mieli do tej koncepcji. Zamysł jest taki, jeżeli uda nam się rozstrzygnąć przetarg w późniejszym czasie, kiedy już będziemy mieć projekt, aby świetlica była zarządzana przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej przed południami i realizowała tam zadania senioralne z zakresu opieki nad seniorami i ich aktywizacji, a po południu, podobnie jak to jest w przypadku świetlicy przy Jabłoniowej, aby zarząd osiedla zdecydował, jakie zajęcia tam będą miały miejsce. Przystąpiliśmy do programu Aktywne Miasta, do którego od kilku lat zapraszało nas miasto Bydgoszcz. Aktywne Miasta to rywalizacja na dwóch poziomach. Dedykowana jest ona oczywiście osobom, które lubią spędzać czas na rowerze. Rywalizacja na pierwszym poziomie to uzyskanie tytułu rowerowej stolicy Polskiej, Polski. Polega ona, że od pierwszego do trzydziestego czerwca każdy mieszkaniec, który pobierze aplikację, zaloguje się na niej jako mieszkaniec Chojnic, zbiera dla miasta kilometry, które według przelicznika wielkości miasta będą stanowiły o wyniku i na koniec czerwca będziemy wiedzieć, ile tych kilometrów w Chojnicach z przelicznikiem zostało wyjeżdżone i czy otrzymamy tą, ten tytuł rowerowej stolicy Polski. Drugi poziom to rywalizacja wewnętrzna. Nagrodzimy tutaj jako miasto trzech najlepszych rowerzystów, rowerzystki, które wyjeżdżą największą ilość kilometrów. Promujemy zdrowy tryb życia, aktywne spędzanie czasu wśród naszych mieszkańców. Osobą, wydziałem odpowiedzialnym za realizację tego zadania jest Wydział Sportu, a koordynatorem jest Maciej Kosiedowski, sekretarz Stowarzyszenia H T M R Cyklista. Trwa konkurs na krótki film promujący miasto z okazji siedemset pięćdziesięciolecia. Suma nagród w tym konkursie to dwa tysiące złotych.
W konkursie może wziąć udział każdy, kto ukończył trzynaście lat. Rolka, czyli krótki filmik, który publikujemy w mediach społecznościowych, musi zamykać się w czasie, w czasie dwudziestu do dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu sekund, zawierać pewne elementy konkursowe, które są opisane w regulaminie. Na początku czerwca rozstrzygniemy konkurs oraz zaprosimy mieszkańców na galę pokazujący filmiki promujące nasze miasto z okazji siedemsetpięćdziesięciolecia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do omawiania punktu szóstego dzisiejszego porządku obrad, a mianowicie, a mianowicie informacja o realizacji uchwał i wniosków podjętych na jedenastej sesji Rady Miejskiej w Chojnicach. Informacja na ten temat znajduje się w biuletynie na stronie numer dwa. Punkt siódmy to przedłożenie przewodniczących komisji wniosków i opinii podjętych w okresie międzysesyjnym. Bardzo proszę, Komisja Skarg, Wniosków i Petycji, pani Iwona Skocka. Jestem na sesji, nie mogę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panowie Burmistrzowie. Komisja Skarg, Wniosków i Petycji obradowała trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku.